Okej, witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w Let's Playu, do kolejnym Let's Playu na kanale, jak widzicie, kolejnym Let's Playu z Battlefielda. Tak jest, to już jest któryś z kolei Let's Play z Battlefielda, w którym to mam zamiar dzisiaj powiedzieć, kontynuować naszą rozmowę o Gamescomie. Tak jest, jak widzicie, tu mnie zabili, cholera jasna. No i tak, no i dzisiaj powiem raczej nie będę już zapowiadał niczego z Gamescomu, ponieważ Gamescom się już tak właściwie zaczął, mimo iż tak naprawdę zaczyna się dzisiaj o 16. To został już otwarty, pierwsze wielkie koncerny pokazały już swoje gry, które mają wychodzić. Takimi koncernami były takie koncerny jak Electronic Arts, Activision, no wiele było tych już producentów. No i one pokazały konferencje, na których były te gry, tak jak można powiedzieć, przedstawione. No i dzisiaj mam zamiar powiedzieć o nich kilka słów, wspomnieć też swoje komentarze na ten temat itp. No a Gamescom dla zwiedzających będzie otwarty, no jak mówiłem, dzisiaj o 16, więc ci to, co tam są, naprawdę już muszą nieźle, nieźle już mają flame i fazę, bo naprawdę już to nie, już naprawdę już bardzo niedługo. No więc zaczynajmy. Pierwsze gry i w ogóle pierwszy koncern, jaki mam dzisiaj zamiar omawiać, to będzie Electronic Arts. Ich konferencja była pierwsza w ogóle, jaka została zaprezentowana. Była to konferencja bardzo obszerna, z bardzo dużą ilością widzów. Również byli tam widzowie polscy, tacy jak Rock czy Rojo, Krzysztof Gonciarz, redakcja CD Action nawet jeśli. <clears throat> No i tam było bardzo dużo, wyciekło bardzo dużo informacji na temat gier, które niedługo będą wydawać. To są gry takie jak Medal of Honor, Need for Speed, czy nawet ten Battlefield Premium Edition, o którym też zaraz powiem. No i te gry naprawdę bardzo, bardzo ciekawie się na razie prezentują. O każdej grze coś powiem, a zacznę od Medal of Honor. O Medal of Honor powiem tyle, że była to pierwsza gra, która została zaprezentowana na tej konferencji. No i naprawdę dużo o niej powiedział ten koleś, to był jeden z deweloperów tejże gry. Powiedział o tym, głównie mówiono o trybie multiplayer, o singlu dużo nie mówiono. Wspomniał o tym, że w multi będzie można dostać swojego partnera, będziemy chodzić ciągle z dobranym nam losowo, można powiedzieć, partnerem, coś w tym stylu, i że będzie za wspólne akcje, które będziemy wykonywać, będziemy otrzymywali dodatkowe punkty, jakieś tam update, coś w tym stylu. Na razie bardzo ciekawie to się prezentuje, bardzo ciekawie mnie to przynajmniej zainteresowało. A koniec, zakończono prezentację Medal of Honor swoistym i bardzo obszernym trailerem, ale pięknie tego kolesia skosiłem. O, jeszcze jednego pięknie tutaj to urwałem. Ten trailer jest już dostępny w sieci, można nawet sobie go oglądać. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Głównie to, co mnie na nim bardzo, bardzo, aj, zabili mnie, bardzo przyjemnie, można powiedzieć, pozytywnie zaskoczyło, to to, że będzie <clears throat> bardzo dużo wyposażenia, nie jak w Medal of Honor 2010, w którym to wyposażenie naprawdę nie było zbyt dużo.
Ponieważ tam naprawdę szybko się to wszystko odblokowywało i bądź co bądź szybko kończył się ten rozwój postaci. Tutaj ma tak nie być, tutaj ma być tego wszystkiego więcej, tutaj wszystkiego ma być obszerniej i lepiej. No i to jest to, o czym marzę. Kolejny punkt <clears throat> naszego komentarza to Crysis 3. Crysis 3 został zaprezentowany głównie na Crysisie 3 skupiono się. Aj, dobra, pięknie został. No i niestety mnie zabili. O Crysisie 3 powiedziano tyle, o ile powiedziano o trybie Hunter Mode. Tryb Hunter Mode, który już został zaprezentowany na trailerze, ma być jednym z ciekawszych trybów nowego Crysisa. Będzie on skupiał się na tym, że dwóch żołnierzy odzianych w nanosuits, czyli te bardzo specjalistyczne kombinezony stworzone przez deweloperów właśnie Crysisa, <clears throat> są odziani w tylko dwóch żołnierzy jest kuźwa, ale się pogubiłem, ale mniejsza. No, czyli mamy tych dwóch żołnierzy odzianych w te nanosuits, a także dziewięciu żołnierzy nieodzianych są zwykłych żołnierzy, którzy są powiedzmy z Cell, prawda? I ci dwóch tych bardzo specjalistycznych żołnierzy tych można powiedzieć Crysisów, jakby na to nie patrząc, ma za zadanie zabić tylko przy pomocy łuku tych dziewięciu kolesi z Cell. No i każdy poszczególny przeciwnik, jaki zostaje zabity przez tego specjalistycznego żołnierza, również dostaje kombinezon i jest po stronie Crysisów, czy coś w tym stylu, czy ludzi w tym kombinezonie. No bardzo ciekawie się to zapowiada, jeszcze nie mogę tego doczekać. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Nie wiem, jak będzie z Crysisem i kupnem go przeze mnie. Mam nadzieję, że będę miał dane zagrać w tego Crysisa, ponieważ bardzo ciekawie się zapowiada. <clears throat> No dobra, następne, co mamy do powiedzenia, to Battlefield 3, Armored Fuel i Armored Fury, można powiedzieć, i Aftermath. O tych grach, kurde, zabił mnie znowu, kurde, jakiś koleś. O tych grach można powiedzieć tyle, że naprawdę bardzo też się ciekawie zapowiadają, głównie przez to, że pokazano nową, można powiedzieć, odsłonę Battlefielda, czyli Premium Edition. Mnie to tak strasznie aż nie interesuje, ponieważ to będzie zwykły BF, tylko że z tymi wszystkimi dodatkami, co dodają Premium, czyli po prostu dostajemy Battlefielda i Premium. No nic niby ciekawego, ale na trailerze, który miał prezentować <clears throat> właśnie Battlefield Premium Edition, pokazano również mapę z dodatku Aftermath, który ten dodatek naprawdę bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Tutaj chyba trochę będzie file, a nie, no, nie było. Bardzo ciekawie się to prezentuje, gdyż <clears throat> coś, co mnie naprawdę bardzo zaintrygowało, to to, że powiedzmy sobie, że wchodzimy na serwer, prawda, i mamy do połowy rozgrywki ładną, pięknie prezentującą się mapę. I nagle na tą mapę wkracza wielkie trzęsienie ziemi i zmienia nam ją diametralnie. No i to właśnie będzie się działo w Aftermatchu. Będzie podczas rozgrywki będzie się działo trzęsienie ziemi, które mają diametralnie zniszczyć i diametralnie zmienić układ mapy, co będzie naprawdę nieziemsko ciekawe. Nieziemsko ciekawe, jak to będzie się prezentowało. Następny punkt na mojej liście to Dead Space 3. Dead Space 3, który został też bardzo przyjemnie pokazany, również trailerem, również efektownymi można powiedzieć, kawałkami gameplayu, który naprawdę fajnie, fajnie się nam składał w całość. Pokazany został również nowy system kustomizacji broni. Tak jest, kompletnie nowy system, którego nie było w ogóle w poprzedniej edycji gry, czyli w dwójce. Będzie można złożyć swoją broń z minerałów, które znajdziemy na tamtej planecie. Już został opublikowany trailer, można go sobie obejrzeć. Jak widzicie, <clears throat> tam w trailerze było pokazane, że można sobie złożyć między innymi na przykład taką broń jak miotacz ognia powiązany z jakąś kuszą, albo karabin maszynowy powiązany z miotaczem ognia. No naprawdę było kustomizacji możliwości było wiele i było one nieziemsko ciekawe. Również został opublikowany konkurs, w którym to chętni klienci, <clears throat> przyszli klienci, którzy będą kupować Dead Space'a, mogą spróbować swoich sił, pokazać swoją kreatywność. Wow, jak ładnie ściąłem tego kolesia. Pokazać swoją kreatywność, no i zrobić projekt broni, która wybrana przez deweloperów najlepszy projekt będzie umieszczony w właściwej grze. No i to będzie naprawdę bardzo ciekawe. Szkoda, że to nie jest dostępne dla Polaków, gdyż no niestety Polska nie jest objęta tąże promocją, ale też jest ważne, że ktoś tam będzie się cieszył i ktoś będzie miał z tego duży fun. Co dalej, co dalej? Dalej mamy Need for Speed. Need for Speed, który też był zaprezentowany trailerem, który mnie bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczył. Trailer ten był pokazany, głównie skupia się na multiplayerze, który będzie skupiał się głównie na tym, na jak największej ilości graczy rywalizujących ze sobą jednocześnie. To jest naprawdę świetne rozwiązanie, gdyż w The Runie tego nie było. W The Runa można powiedzieć, że dosyć długo grałem w The Runa, ponieważ tam nawet dwa levele mi zabrakło do ostatniego poziomu w multiplayerze. No i naprawdę muszę przyznać, że tam czegoś takiego brakowało. Kurde, ale fail. Tam mi brakowało tej masywności tych graczy. Tam maksymalnie 6 graczy na wyścig to był maks. No i to mi się nie podobało, bo te ucieczki nie były takie w pełni satysfakcjonujące. No i gra nie będzie portem z konsol na PC, co mnie bardzo, bardzo cieszy, gdyż porty z konsol nie dość, że zazwyczaj mają znacznie gorszą grafikę w porównaniu do wersji PC, no nawet sobie zobaczcie na takiego The Runa. Głównie tam ucierpi na portach z konsol głównie cierpią ustawienia takie jak rozdzielczości tekstur, ponieważ tam są zawsze mniejsze. No i to potem na PC strasznie widać. Tego mam nadzieję nie będzie. No już twórcy zapowiedzieli, że tego nie będzie ani w Need for Speedzie, ani w Crysisie, ani w Dead Space'ie, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy. Kolejny z deweloperów również zaprezentował swoją gierkę. Tak, tą gierką było... Tym deweloperem był Activision i on pokazywał mnóstwo gier. Między innymi tą grą był Darksiders 2. Darksiders 2, na który niekoniecznie czekam, ale naprawdę bardzo ciekawe został zaprezentowany efektownym trailerem. Gra wychodzi za tydzień, mi mam nadzieję będzie dane w nią zagrać, ale cham z C4, a jakbym go złapał.
No mniejsza. Gra została zaprezentowana efektowym trailerem pokazującym Arena Mode. Trailer został wypuszczony w sieci i tak wcześniej niż Gamescom, dopiero teraz, tak jakby można powiedzieć, że na prezentacji dopełniono, można powiedzieć, komentarzem twórców tenże trailer, ale mi fajnie zrobił. Strzelił do tego samochodu, samochód wybuchł i mnie zabijał. No bardzo sprytny koleś. Jak wiecie, ten Arena Mode ma, powiedzmy, dopełnić single player w nowej produkcji Vigil Games. No i na razie produkcja prezentuje się nieziemsko, nieziemsko, bardzo ciekawie. Tak jest, bardzo mi to cieszy, gdyż fajnie, fajnie, że coś takiego robią. Drugim i można powiedzieć oczkiem w głowie Activision był Call of Duty Black Ops 2. Tak jest, Call of Duty Black Ops 2, który został zaprezentowany również bardzo z dużą dbałością o szczegóły. Został pokazany bardzo dużo szczątkowych gameplay z multiplayera. No i coś, co mnie naprawdę bardzo, można powiedzieć, podbudowało, że te celowniki, które mają nam pokazywać graczy przez ściany, nie będą aż takie dominujące. Nie będzie w nich widać wszystkiego. To jest najlepsze, że nie będzie, będzie tylko, można powiedzieć, zarys przeciwnika, nie będzie on pokazany w pełni, co mnie bardzo, bardzo cieszy, gdyż takie, można powiedzieć, celowniki z wallhackiem mogą strasznie zdominować tą rozgrywkę, a tego nie chcemy, tego byśmy naprawdę nie chcieli, gdyż to by było naprawdę cienko, gdyby coś takiego zostało zrobione. I szkoda by było, gdyby coś takiego zostało. No to tutaj mnie zabił koleś z P90 z fajnym celownikiem PKS. Ten celownik jest dosyć dobry, więc naprawdę polecam go wam. Co dalej? Co mamy dalej? Kogo mamy dalej na naszej liście? Szkoda, że to, co mnie rozczarowało na prezentacjach, to to, że między innymi na Electronic Arts, to to, że nie zapowiedziano niczego nowego. Przed targami były wprawdzie jakieś przecieki o tym, że ma coś tam być nowego zapowiedziane, takie jak na przykład Dragon Age albo Marzenia Ściętej Głowy, czyli Half-Life 3. No ale no niestety nic takiego nie zostało zapowiedziane. Szkoda, bo naprawdę gdyby Half-Life 3 został zapowiedziany, to by była prawdziwa rewolucja. To by było naprawdę coś, gdyż wprowadzałby naprawdę gry na wyższy poziom, głównie przez nowy, nowy silnik Source, który miejmy nadzieję, że zostanie również zaprojektowany i zaprezentowany nam wkrótce. Chociaż Valve mówiło, że naprawdę nie skupia się zbytnio. Wow, ale tutaj ładnie skosiłem nawet. Nie patrzyłem na te killa, a naprawdę ładnie tutaj mi poszło. Więc mimo iż Valve mówiło, że raczej nie będzie produkowało nowego silnika Source, to gdyby taki silnik wyszedł, to byłbym w siódmym niebie. Zresztą tak jak połowa wszystkich graczy. <clears throat> No więc naprawdę już się nie mogę do tego silnika doczekać, już nie mogę doczekać zapowiedzi Half-Life 3, ale zapewne mi przyjdzie jeszcze długo poczekać, zanim się przekonam zanim w ogóle zaprojektują ten silnik i itp. Znowu ładnie tutaj skosiłem, widzicie, wrogów, bardzo mnie to cieszy. Co dalej? Co mamy dalej? Dalej nie został zaprezentowany Dragon Age 3, mimo iż BioWare mówiło, że jest w bardzo silnym, bardzo już, można powiedzieć, zaawansowanym stadium produkcji, to jeszcze go nie zaprezentowało, jeszcze nie wyjechało z żadnym gameplayem, nie wyjechało z żadnymi grafikami. A tutaj piękna wygrana, teraz widzicie, kurde, pięknie mi tu poszło.
Jakie miałem nawet staty, nawet nie patrzyłem na tablicę wyników. Wow, nawet byłem MVP, najlepszy gracz. 7000 punktów, bardzo, bardzo mnie to cieszy, że taki wow, nawet zdobyłem medal, najlepsza drużyna, dzięki, pięknie to mi tutaj poszło. Jak widzicie, najlepsza drużyna, najlepszy gracz, karabinek, strzelec wyborowy, no mnóstwo, mnóstwo tych baretek. Zaraz się widzimy, gdyż no nie będę tego pokazywał i tyle. No więc tak. No i już jestem z powrotem na innym, w ogóle już się w to wszystko wczytało. Tutaj mamy Fortecydonię. Znowu latam z tą bronią, gdyż jest nieziemsko skuteczna, a i tak muszę w niej wbić 5 gwiazdek, więc muszę z nią grać. Broń jest naprawdę świetna, a my kontynuujmy let's play o naszym Gamescomie. Nadal jak już mówiłem, nie zapowiedziano Dragon Age'a, a także nie zapowiedziano nic nowego typu na przykład między innymi Mirror's Edge 3, czy nie, Mirror's Edge 2, który jeszcze nie było nawet dwójki, a ja już o trójce myślę. Szkoda, że nic takiego nie zapowiedziano, gdyż naprawdę, no szkoda, szkoda, tylko te mniejsze studia, tak jak między innymi polskie studio 11 Bits Studio zaprezentowało swoją małą, bo małą, ale bardzo ciekawą produkcję Anomaly Korea, która będzie kontynuacją Anomaly Warzone Earth, która to była wydana w 2011 roku głównie na PC-ty, potem weszła i nie dość, że na Xboxa i zdominowała również, można powiedzieć, zdominowała rynek przez chwilę na tabletach, gdyż tam była nieziemsko popularna. Jej sequel został zaprezentowany, można powiedzieć, genialnym trailerem, który teraz już można w sieci jest, on, można go sobie pooglądać. Kurde, tam koleś mu uciekł, ale pięknie go skosiłem, ale to mnie, mam nadzieję, aj, zabił mnie koleś z AK, kurde, a z AKSU, no nic, tak się czasem zdarza. Jak już mówiłem, mniejsze studia na Gamescomie mają dużo, dużo do powiedzenia, gdyż naprawdę w ich przypadku ciężko się wybić i w ich przypadku ciężej jest i można powiedzieć się wybić z tych wszystkich produkcji wielkich, z tych wielkich produkcji, które są właśnie zaprezentowane przez te wielkie studia, a Gamescom jest dla nich taką, można powiedzieć, okazją do tego, żeby pokazać się większej ilości właśnie graczy, nie tyle, że graczy, co można powiedzieć, że deweloperom, innym studiom, co może się, a również wydawcom, co może bardzo pozytywnie wpłynąć, nie dość, że na ich przyszłość, to jeszcze na finansowy balans, gdyż jeżeli wydawca zainteresuje się takim projektem, to naprawdę nie dość, że może go ostro zasponsorować, to naprawdę może wspomóc go pieniężnie, że hej. Kurde, zawsze te drzwi ktoś rozwala, a akurat teraz jak ja idę, to zawsze nie rozwalił. No więc tak, co dalej? Co można dalej by powiedzieć o Gamescomie? Tak jest, dzisiaj się Gamescom rozpoczyna, więc ci, co tam pojechali, na pewno mają niezłego flame'a teraz. Już to jest Niespełna 4 godziny zostały do otwarcia naszego Gamescomu, więc już tam niektórzy czekają pewnie przed bramą, by go naprawdę ostro, ostro szturmować na tę bramę, by fajnie od razu wejść i po prostu na te najlepsze atrakcje. Dziennikarze było ich wiele, więc dla dziennikarzy również będzie dzisiaj otwarcie, ale dziennikarze już 2 dni sobie tam chodzą po tej pięknej hali z tymi wszystkimi grami i sobie patrzą, lecz pewnie ich tam nie, i oni, nie wiem, jak to jest, czy oni nadal tam mogą zostać, czy zostaną po prostu, można powiedzieć, dla nich to już koniec czasu. Wiem, że są przepustki wiekowe, czyli że coś takiego, że jak na przykład nie macie 16 lat, czy tam 18, to do niektórych gier was nie wpuszczą i to się właśnie nie opłaca tam i na przykład jeżeli opłaca się na dopiero jechać, jeżeli macie tam ukończone 18 lat, gdyż tam jest 70% takich obszarów, do których was po prostu nie wpuszczą. Więc się raczej nie opłaca wydawać aż 100, 125 euro na bilet, by nie, prawie praktycznie nic nie zobaczyć. <clears throat> Coś, co jest również bardzo ciekawe, to to, że dużo, nie ma tam czegoś takiego jak, to są targi głównie dla gier, więc nie ma tam nic takiego jak telewizory czy nawet tablety. Tam zostali głównie wpuszczeni deweloperzy, którzy tak naprawdę tam tylko mogą się właśnie pokazać. Ja wam dziękuję za wysłuchanie mnie, za oglądnięcie tego let's playa. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam również kompana, Adira, Mixyra, no i również was i was bardzo, bardzo wam dziękuję, że oglądaliście ten let's play. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Pewnie w GTA, pewnie to już będzie GTA. No to cześć, czołem, hej i trzymajcie się.